Siemanko Miedziowi, wiem, że czekaliście, bo ja też czekałem i nie mogłem się doczekać, ale w końcu nadszedł ten dzień. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty, Ekstraklasa powraca na stadiony, a konkretnie wracamy do twierdzy Zagłębie. Jesteśmy dzisiaj u siebie, gramy u siebie z G K S-em Katowice. Ja już teraz zapraszam Was na krótkie kulisy tego, co tutaj się dzisiaj działo. Jeżeli jesteście gotowi, to zaczynamy. Jest zimno, potwornie zimno, ale mam nadzieję, że i na trybunach, i na boisku będzie gorąco i zobaczymy dzisiaj świetne widowisko. Zaczynamy.
I never let nobody with no motion try to hold me. I'm a O G, and that's the old me. The way I'm sitting nowadays, I'm money stacked nine ways. I'm sipping on a latte. Why they all call me bougie, bougie, bougie? I don't want no prayers from no haters. Probably waiting on my downfall. Mad that we made it in my wins on time. Why
Ludzi to boli, na pewno. Nie, no idź stąd. Idź ponagrywaj młodych tam. Oni są dobrzy przed kamerą, serio ci mówię.
Młodzi?
No oni.
Oni się krępują, chłopie.
Co tam? Dobrze? Idź, grasz czy nie grasz?
you trying to delay it? And they say it's authentic, but they wins look plated. They fake though, and I need all my cheese, queso, provolone, and get all of my dogs out the trap like Home Alone.
No
And Creed said I'm locked in, I really got no options. Standing on business, I need mines off the top then. Let them go ahead and count us all out. We just running up the numbers, watch us hit another level.
Kasper, nowy rok, yy, stary stadion. Powiedz mi, jakie twoje przeczucia przed startem nowej rundy?
Optymistycznie jestem nastawiony. Myślę i uważam, że możemy o coś powalczyć. Chciałbym bardzo mocno top pięć. Myślę, że to jest realne. No i oczywiście bardzo cieszę, że jest młodzież z Akademii.
No właśnie o tą młodzież cię chciałem zapytać, bo wiem, że ty tutaj bacznie obserwujesz naszą młodzież z Akademii. Trzech nowych adeptów dzisiaj w pierwszej drużynie.
Mhm.
E, na którego z tych trzech najbardziej liczysz?
No to najbardziej to Seweryn Marek, ale Jakub Ligocki i Urbański to są też naprawdę bardzo dobrzy zawodnicy. Myślę, uważam, że fajnie jakby dzisiaj dwóch z nich dostało debiut.
Zakładam, że oglądałeś pewnie sparingi nasze w Turcji. I który z tych młodych nabytków ci się najbardziej w tych sparingach podobał?
Oglądałem, tak. Mm, O młodych mówimy?
O młodych, o tej trójce.
No to pokazał się bardzo dobrze Ligocki i Marek. Urbański też zagrał fajnie. Ciężko mi powiedzieć, który najlepiej, bo wszystkich lubię i naprawdę wszyscy się pokazali z bardzo dobrej strony.
No to dobra, powiedz mi na koniec dzisiaj, jaki wynik typujesz?
No ja trzy zero optymistycznie i że Szabo, nowy napastnik, strzeli bramkę.
Tak? Aż tak mówisz?
Jestem tak optymistycznie na niego nastawiony, że myślę, że strzeli.
O, zobaczymy, czy się w ogóle pojawi dzisiaj, bo za długo z nami nie jest, ale... A, a co powiesz o naszym starym, dobrym Greku? Myślisz, że on Dzisiaj dzielnie w ataku.
Na Michalisa bardzo liczę, bo też się z nim bardzo lubię. Michal jest naprawdę bardzo fajny i liczę, że dzisiaj chociaż on też bramkę strzeli i Szabo, że będą mieli obaj dzisiaj bramki.
I oby tak było i tego sobie, i tobie życzę.
Hey, hey, can't hold me back. Put the city on the map, boy. How you love that? Boy, they thought that I was playing, but I hit another.
Powodzenia, panowie. Powodzenia.
Good luck, have fun. Bawcie dobrze, bracia.
Siema, kocie. Cześć.
Jeszcze obrączki byśmy mogli nie zobaczyć.
Bardzo ważne dane. Ale tobie daruję. Cześć, Sebu.
Idziemy? Dawaj Zagłębie!
Dawaj, dawaj.
Jeszcze raz dobrego meczu. Dobry. To jest to Tu, jeszcze tu, tak? Tak jest. Dobry. Leszku. Bez kontuzji. Bez kontuzji. Trzymaj się.
Bez faulu, dawaj dalej, dalej Sypo!
A gdzie jest Damian?
Dalej, jak najgłośniej! Grać na całego!
Ay, hit another level. Finna hit another level. Gotta hit another level. Uh, hit another level. About to hit another level. Had to hit another level. Ay, hit another level. Finna hit another level. Ay, hit another level. Hit another level.